Oczy pełne ognia, popiół na ich dnie, niskie chmury, miękki deszcz, gorzkie żale, niczym cierń. Życie choć się tli, to kończy się. W ten deszczowy dzień umieranie me. Klucz żurawi bosych, mokrych od łez. Z wiatrem nie chce złączyć się, krzyk ich w sercu jest. Szloch w deszczowy dzień i pytania te. O miłości ma, gdzie jesteś, gdzie? W ten deszczowy dzień wiatrem staję się, pragnę w chmury wbić myśl, co dręczy wręcz. Gdzie stracony czas, ten deszczowy dzień i pytania me, czemu nie chcesz mnie?
Okazuje się, że nigdy nie jest za późno na to, żeby powrócić do swoich marzeń.
Krzyk mój zrodzi łany zbóż i nie będzie łez.
Po ponad dziesięciu latach przerwy napisałem kolejną powieść, już trzecią, pod tytułem Przemijanie.
Z wiatrem stworzę się,
Jest to historia trzynastu mężczyzn, którzy przeżywają swoje problemy, przeżywają swoją codzienność, ale tak naprawdę całość książki ma skłonić nas do tego, abyśmy podjęli refleksję na temat własnego życia.
przecież już tak jest, że żalewi krzyk z wiatrem łączy się.
Dokąd zmierzam, po co żyję, jakie są przede wszystkim moje wartości, którymi się kieruję. Mam nadzieję, że czytelnik, który sięgnie po tę książkę, zastanowi się nad samym sobą. Czy nie jest tak, że goni za czymś, co jest tak naprawdę niczym? Bo okaże się, kiedy będzie już, powiedzmy, w dojrzałym wieku, że tak naprawdę z jego życia nic nie zostało. Że stracił to, co mogłoby być najważniejsze, najistotniejsze. Stracił tę radość życia, że przecież mógł pojechać do lasu, pobiegać na bosaka po łące, a on uganiał się gdzieś za jakimiś planami, bo firma tego wymagała. Także bardzo serdecznie polecam, e, dobra lektura. Mam nadzieję, że każdy czytelnik, który sięgnie po tę książkę Przemijanie, chociaż na chwilę zatrzyma się w swoim życiu i zastanowi, po co żyje, dlaczego żyje i wzleci w uszczęśliwienie. I to uszczęśliwienie, o którym mówię, też jest zawarte w moim nowym tomiku poezji Mżawka niezapominajek.
Jest to tomik poezji napisany przeze mnie. Poezja leżała wiele lat w szufladzie. Leżała i dojrzewała. Nawet zastanawiałem się, czy w ogóle kiedykolwiek ujrzy ona światło dzienne. Okazało się, że ujrzała. Jestem z tego bardzo zadowolony, z tego nawet powodu, że przeżywamy Światowy Dzień Poezji i jest to moment, kiedy moja poezja wypływa na głębie. Kiedy moja poezja dociera do serc ludzi. Po to dociera, aby ich zatrzymać, po to, aby ich obudzić, po to, aby dostrzegli, że nie wszystko da się objąć rozumem. Że część rzeczy, która jest w poezji, ona wymyka się rozumowi. Ona powoduje, że możemy wzlecieć w to uszczęśliwienie, możemy wzlecieć w tę radość naszego życia i po prostu spotkać w tej przestrzeni samego siebie. Bardzo serdecznie polecam swoją książkę Przemijanie. Można ją kupić u mnie bezpośrednio, kontaktując się albo na Facebooku, na moim profilu, albo też pisząc maila k f k autor małpa gmail kropka com.
Łany zbóż i nie będzie łez.
Również tą drogą można nabyć mój nowy tomik poezji Mżawka niezapominajek.
Z wiatrem stworzę się,
Że bardzo serdecznie zapraszam Was do nabycia moich książek, aby posmakować literaturę, aby posmakować poezję, aby wypłynąć na głębie i poczuć się szczęśliwszym, wzlecieć w uszczęśliwienie.
przecież już tak jest, że żurawi krzyk z wiatrem łączy się. Wzlata ponad las, w chmury wbija się i deszczowym dniem spadnę niczym wiersz. Perły moich słów wsiąkną w ziemię tę. Umieranie me niebem stanie się. Umieranie me, gdzie jesteś, gdzie? W ten deszczowy dzień wiatrem staję się. Pragnę w chmury wbić myśl, co dręczy mnie. Gdzie stracony czas, ten deszczowy dzień i pytania me, czemu nie chcesz mnie? Słońca krąg zniżył się, klucz w jego usta wpadł. Znów pytania te, jak, dlaczego, gdzie? Mgła uniosła się, gdzie jesteś, gdzie? Kochanie me, gdzie jesteś, gdzie? Mgła uniosła się, gdzie jesteś, gdzie? Kochanie me, gdzie jesteś, gdzie?